<coughs> Otwieramy. I co będzie? Co to? Będę się musiał o to kłócić. Ocy. To moje!
Buho de fuego.
To ja to kupiłem.
Buho de fuego.
Szybko, szybko.
Buho de fuego.
Nie. Nie, to... Ja to kupiłem, człowieku. Nie, nie kradnij mi Burbaloni. Nie kradnij mi. Nie no, to najgorszy raz, gdy gram w Steal a Brainrot. Nie gadaj, nie gadaj. Boka, boka, boka. To on? To... I to chyba sprzedał. No nie kradnij mi Burbaloniego. Ho, ho. No dobra. Jak jest takie co, jak taki temat, to kradniemy.
Cappuccino Clownino.
Nie, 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 nie gadaj. Zdobyliśmy. A. A. A, to tego nam się tego fajnego to było zdobyć. Ale jest. No dobra. Ile on zarabia najpierw? Ile? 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 Cappuccino Krowino. Krofnino. 427, a tu jest za 285. Coś ci kłamie, coś ci kłamie, kłamie. Jaki to jest brainrot? Wiem, że jest. Najlepszy brainrot. Nie kradnij mi. Nie, nie.
Haha. Nubek. <laughs> Cappuccino, krow, nie chciał mnie ukraść. Pocisk. Jak go zadaję i elo, elo, elo. A, czemu to się nie wy...
Ja się przecież z moim bratem.